Co teraz w ogóle się dzieje z synem państwa? Czy się uspokoiło, czy już jest lepiej? Czy rzeczywiście planowany jest ślub?
No jak widać, cicho o moim synu. <laughs> Nie ma wybryków, nie ma niczego.
A to znaczy, że dobrze, tak?
Tak, tak, już chyba się wyszalał, <laughs> tak powiem. A o ślubie to ja naprawdę też to jakieś takie, może będzie kiedyś, no na pewno będzie, tak? Ale jeszcze nie ma mowy o tym. Nie było takiej mowy. Może co z tego wyszło, że były zaręczyny. Ale to wiadomo, zaręczyny mogą trwać, może się zaręczy, można i 5 lat być ze sobą, i 3, i 2, i rok, i miesiąc. No ale to na razie jeszcze o ślubie nic nie wiadomo.
A jeżeli Daniel powie, że no, chce wziąć ślub, wesele, żeby wszystko było tak jak porządnie, to jakie będą zapatrywania?
No my jedno wesele zrobiliśmy już, tak? No, że tak się potoczyło wszystko, no bardzo przykro, ale no może to nie było, to nie miało tak być, może no, być może przy tej Faustynie może się uda. No naprawdę, to już trzeba pytać syna o to. Już ja nie wnikam, to jest facet 34-letni.
A jakie państwo macie teraz relacje właśnie z Eweliną i z... Czy często odwiedzacie wnuczkę?
Tak, często. Ostatnio byliśmy w lutym, wcześniej w listopadzie. No i tak jak jest to mąż częściej odwiedza, bo jak gra w Wielkopolsce koncerty, no to za każdym razem jak tylko jest, a dosyć często tam gra, no to zawsze odwiedzi Laurę. No ja nie wiem, obiecałam, że przyjadę, bo na święta rozmawiałyśmy przez FaceTime, to obiecałam, że przyjadę po świętach, coś przywiozę od króliczka.
I przyjedzie pani.
Tak, oczywiście, ja się nie mogę doczekać. Ja już bym w tym tygodniu pojechała, ale no <laughs> oczywiście musiałam tutaj być.